Myśli na kołach, życie jak w paleolicie, jesteśmy przy temacie monogamii. Co można na temat monogamii, czego można na temat monogamii się dowiedzieć, jeżeli chcemy sobie poczytać coś tam na przykład w internecie? Ano bardzo często dowiemy się, że monogamia jest systemem nienaturalnym dla człowieka. Jest to system przeczący naturze ludzkiej, która to natura miałaby być promiskuityczna, prawda? Czyli promiskuityzm wśród niektórych gatunków to jest po prostu każdy z każdym, stosunki seksualne bez ograniczeń, po prostu wszyscy ze wszystkimi, prawda? Albo mówi się, że jakby monogamia jest systemem nienaturalnym, że poligamia jest systemem dużo bardziej naturalnym dla człowieka, no i jakby człowiek dusi się w tej monogamii, jeden partner z jedną samicą, jakby no dusi się, są, że na przykład monogamia jest wynikiem nakazów Kościoła katolickiego, prawda, że jest czymś narzuconym, jest takim jarzmem, gdzie te ludzkie takie naturalne dążenia to są do posiadania jak największej ilości partnerek, odbywanie jak największej ilości stosunków seksualnych, a tam monogamia nas ogranicza i po prostu jest czymś takim nienaturalnym. Możemy sobie takie rzeczy poczytać w internecie i tego jest dosyć dużo. Czy tak jest, czy tak nie jest? Ja bym tutaj chciał jeszcze na samym początku od razu powiedzieć jedną rzecz, żeby później jakby nie można było mi zarzucić, że ja jakby tej rzeczy nie wiem. Ja tą rzecz wiem. Ja wiem o tym, że na świecie są miejsca, w których panuje poligamia. Wiem, że są społeczności pierwotne, w których panuje poligamia. Wiem, jak to wygląda, jakby wiem o tym, że nie można wartościować tych rzeczy, wiem o tym, że po prostu możemy wziąć panią z Pakistanu, która powie, że poligamia jest super i koniec. Jej mąż ma kolejne 4 żony i im jest bardzo fajnie, prawda? I tak jest. Jeżeli ona mówi, że tak jest, no to według niej tak jest, prawda? Jakby no, czy są społeczności pierwotne, łowiecko-zbierackie, w których ta poligamia występuje? Są. Natomiast ja bym tak nie szachował tą monogamią i nie mówiłbym wcale, że ta monogamia jest aż tak bardzo nienaturalna i aż tak bardzo jest to słaby system, jakby narzucony, taki w ogóle bez sensu, z jakimiś tam normami moralnymi.
No więc teraz sobie przejdźmy może właśnie do tej monogamii, jak to wygląda. Jako że przed chwilą omawialiśmy te strategie rozrodcze, to jeszcze tak bardzo szybko tylko nawiążę. Monogamia do jakiej strategii rozrodczej bardziej pasuje? Do strategii rozrodczej K czy do strategii rozrodczej R? No, do strategii rozrodczej K, prawda? Czyli monogamia będzie pasowała bardziej do społeczeństw, w których inwestycje rodzicielskie są większe, prawda? Czyli nie mamy wielu partnerów, tylko mamy jednego partnera. No i bardziej będzie pasowała do jakby tych strategii rozrodczych, że nie idziemy w ilość, tylko idziemy w jakość i poświęcamy czas, nie dywersyfikujemy swojego czasu na trzy żony, tylko zostawiamy go na jedną żonę, wtedy tej jednej żonie poświęcamy więcej tego czasu, więc monogamia będzie mieściła się bardziej w strategii rozrodczej K, a nie w strategii rozrodczej R, czyli obrazowo mówiąc, bardziej wilk, mniej królik. To są te przykłady, którymi się posługiwaliśmy. Rozkład populacyjny kobiet i mężczyzn średnio w populacjach to są jakby bardzo zbliżone wartości. Możemy przyjąć, że to jest 50-50. Czyli około 50% społeczności to są kobiety i 50% społeczności to są mężczyźni. Zmienia się to w zależności od czasów. Na przykład jeżeli weźmiemy sobie czasy, jeżeli wzięlibyśmy 46 rok w Europie, to te proporcje będą bardzo inne z tego względu, że po prostu dużo więcej mężczyzn zginęło podczas II wojny światowej niż kobiet. Ale to są jakby takie przykłady nie z takiego życia biologicznego człowieka. Tak normalnie to jest około 50-50, prawda? No i teraz mamy taką społeczność, w której jest bardzo małą społeczność, tak roboczo na potrzeby po prostu tutaj rozmowy, zróbmy sobie społeczność 10 osób, gdzie jest 5 facetów i 5 dziewczyn, kobiet, prawda? I teraz zróbmy sobie z tego coś takiego. Jeden z mężczyzn będzie zajmował bardzo wysokie stanowisko w hierarchii społecznej. Będzie miał zgromadzone bardzo wiele dóbr, którymi będzie dysponował według własnego widzimisię. Będzie takim oligarchą, powiedzmy sobie, miejscowym, prawda? No w związku z tym będą do niego lgnęły te kobiety, których jest 5, prawda? No i zróbmy sobie tak, że powiedzmy, że ten mężczyzna taki na szczycie tej hierarchii społecznej, no on będzie miał, dajmy mu 3 kobiety, prawda? Czyli 3 żony.
Które są tam gdzieś przy nim, w związku z tym, że on tych dóbr i tych zasobów ma bardzo dużo. Teraz kolejny mężczyzna, który będzie troszeczkę pod nim w tej hierarchii, tak jak jest samiec alfa i samiec beta, no to ten będzie tym samcem beta, prawda? Używając takiego porównania na wilczym stadzie. No czyli jakby będzie miał również dużo dóbr, ale nie aż tyle co ten pierwszy, będzie mógł obdzielić dwie kobiety tym wszystkim, co posiada, prawda? Czyli jakby no już nam z tej puli ubyło trzy kobiety dla pierwszego i dwie kobiety dla drugiego, więc już jakby no nie zostaje nam nic. Natomiast mężczyzn zostaje nam jeszcze trzech. I to są zdrowi i silni mężczyźni w wieku reprodukcyjnym, u których występuje popęd płciowy, popęd seksualny, prawda? Czyli oni jakby mają swoje potrzeby, które to potrzeby są niezaspokojone. I na co dzień patrzą, jak tych ich dwóch kolegów współplemieńców zajmują się tymi samicami. Wyobraźmy sobie taką sytuację. I mają perspektywę, że nigdy w życiu nie uda im się pozyskać samicy, mieć dzieci. Jakby czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić stopień motywacji, czyli co u tych trzech mężczyzn w głowach, jakby jak bardzo oni są zmotywowani, jak oni bardzo, jak ten popęd płciowy, jak on ich motywuje do działania. Co oni mogą zrobić? A jest ich trzech, a tamtych jest dwóch. Prawda? Mogą użyć siły. Mogą siły do tego, żeby zagarnąć część zasobów, którymi dysponuje tych dwóch, tak? Bo po prostu mają tak silną motywację, tak wielką chęć jakby realizowania po prostu się w życiu, tak? Spełnienia tego sukcesu reprodukcyjnego, o którym mówiliśmy. Oni nie mają szansy na ten sukces reprodukcyjny. Więc mają tak ogromną motywację, że oni są w stanie użyć siły i zabrać część zasobów tym dwóm mężczyznom. Albo rozkraść, albo co gorsza zabić jednego z nich, albo obu i rozgrabić ich majątek jakby po to, żeby móc pozwolić sobie na posiadanie samicy, która wiadomo, że jakby no nie będzie chciała współpracować z samcem, który tych zasobów nie posiada. To sobie już tłumaczyliśmy, że jakby kobiety i samice podchodzą jakościowo. W przypadku homo sapiens oczywiście, prawda? No i przełóżmy sobie teraz to na większe społeczeństwo, na społeczeństwo państwa, w którym głównym systemem panującym jest poligamia, tak? No i zobaczmy te grupy młodzieńców, tych zdrowych, 18-letnich byków, którzy siedzą pod sklepem, plują pestkami, żują jakieś korzenie, jarają trawę Chleją browar, no i nie mają generalnie w życiu na nic nadziei. No oni ten swój biologiczny cel, którym jest sukces reprodukcyjny, po prostu są to niespełnione marzenia. Oni pochodzą z niskich warstw społecznych, nie mają szans na szczęście. Ktoś im te szanse na szczęście po prostu odebrał, bo zgromadził zbyt dużo zasobów. Będzie kontynuacja.